Jeśli nie włączyłeś dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia, kolejnym sposobem, aby łatwo nas znaleźć, jest wpisanie znaku @kryminalnewiadomości, tak jak na ekranie. Zapraszam Was także, aby zapoznać się z rekomendacją innych kanałów. Policjanci z Centralnego Biura Śledczego Policji w Krakowie prowadzą śledztwo przeciwko zorganizowanej grupie przestępczej specjalizującej się przemytem narkotyków. W toku śledztwa skupili uwagę na jednym z mieszkańców Krakowa. Według informacji śledczych mężczyzna mógł wykorzystywać przemysłowe bębny z kablami, w których znajdowała się ukryta przestrzeń na narkotyki. Podejrzewano, że korzystał z usług firm transportowych do przewozu kabli na szpulach. W przedświąteczny piątek został zatrzymany, gdy odbierał przesyłkę od nieświadomego przewoźnika. Transport przybył z Hiszpanii. Podczas przeszukania szpuli policjanci znaleźli i zabezpieczyli około 10 kg marihuany zapakowanej próżniowo w 10 workach, wartej około 450 tysięcy złotych. Mężczyźnie postawiono zarzuty wewnątrzwspólnotowego przemytu środków odurzających. Na podstawie zgromadzonych dowodów sąd zastosował wobec niego środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania. Za przemyt narkotyków grozi mu kara od 3 do 20 lat pozbawienia wolności. W nocy z 16 na 17 grudnia w Legionowie doszło do brutalnego ataku. Po spędzeniu wieczoru w restauracji jedna z mieszkanek miasta wracała do domu. Kiedy była blisko swojego bloku, została napadnięta przez nieznanego mężczyznę. Napastnik zaatakował ją, bijąc i gryząc, a następnie dopuścił się gwałtu. Kobieta trafiła do szpitala, a sprawa została zgłoszona na policję. Śledczy przeprowadzili intensywne działania, w tym sprawdzenie monitoringu miejskiego i przesłuchanie świadków, co pozwoliło na zebranie mocnych dowodów. Sprawca został zatrzymany w Legionowie. Podczas przesłuchania nie przyznał się do zarzutów, ale prokurator postawił mu zarzuty gwałtu ze szczególnym okrucieństwem. Podejrzany to 33-letni obywatel Ukrainy, który mieszkał w Legionowie od kilku lat. Mężczyzna został tymczasowo aresztowany na 3 miesiące i grozi mu kara dożywotniego pozbawienia wolności. Policjanci pracują nad sprawami oszustw, w których sprawcy podszywają się pod policjantów i pracowników banków. Jedno z ostatnich zdarzeń miało miejsce w Wałbrzychu. 82-letnia kobieta otrzymała telefon od oszusta podającego się za policjanta, który poinformował ją o wypadku komunikacyjnym spowodowanym przez jej wnuczka i zażądał dużej sumy pieniędzy, by zapobiec jego aresztowaniu. Kobieta przekazała oszustom 45 tysięcy złotych. Policjanci zatrzymali 40-letnią kobietę i 35-letniego mężczyznę zamieszanych w ten proceder.
Zatrzymanie miało miejsce w ubiegłym tygodniu w Stargardzie, gdzie u podejrzanych znaleziono również niewielkie ilości narkotyków. Śledczy z wałbrzyskiej komendy udowodnili zatrzymanym także oszustwa na dwóch seniorach w Lęborku i Sianowicach, przez co pokrzywdzeni stracili 225 tysięcy złotych. Dodatkowo 35-letni mężczyzna został oskarżony o 4 kolejne oszustwa, gdzie podając się za policjanta, wyłudził prawie 250 tysięcy złotych. Za popełnione przestępstwa 40-letnia kobieta może otrzymać do 8 lat pozbawienia wolności, a 35-letni mężczyzna do lat 12. W sobotę 23 grudnia w Międzyzdrojach doszło do tragicznego wypadku. Około 18:00 44-letni mężczyzna, o rok młodsza kobieta oraz 7-letni chłopiec zginęli na miejscu, a 12-letnia dziewczynka została przetransportowana do szpitala śmigłowcem. Sprawca wypadku uciekł z miejsca zdarzenia. Policjanci natychmiast rozpoczęli poszukiwania i 2 godziny później zatrzymali sprawcę. W poniedziałek 35-letni mężczyzna usłyszał zarzuty prowadzenia pojazdu pod wpływem środków odurzających oraz spowodowania wypadku drogowego. We wtorek sąd zdecydował o tymczasowym aresztowaniu podejrzanego na 3 miesiące. Rzecznik Prokuratury Okręgowej w Szczecinie, prokurator Piotr Wieczorkiewicz, poinformował, że podczas przesłuchania mężczyzna nie składał wyjaśnień i nie ustosunkował się do stawianych mu zarzutów. Grozi mu kara od 5 do 20 lat pozbawienia wolności. W poniedziałek podczas doprowadzania do prokuratury zainteresowanie opinii publicznej wzbudził fakt, że podejrzany był ubrany jedynie w majtki i kask ochronny. Według policji mężczyzna zachowywał się agresywnie i odmawiał ubrania się, co zmusiło funkcjonariuszy do podjęcia takich działań. Adwokat Mariusz Paplaczyk wyraził opinię, że sytuacja, do której doszło po zatrzymaniu, nie powinna była mieć miejsca, sugerując, że doszło do naruszenia praw podejrzanego. Pod koniec października funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji w Wołowie otrzymali zgłoszenie dotyczące kradzieży lawety wraz z maszyną do cięcia betonu i kostki brukowej z województwa lubuskiego. Łączna wartość skradzionego mienia wynosiła blisko 120 tysięcy złotych. Szybka reakcja dyżurnego i działania Wydziału Prewencji doprowadziły do odnalezienia maszyny do cięcia w leśnych zaroślach. Następnie policjanci z Wydziału Kryminalnego przejęli sprawę, a ich czynności zakończyły się sukcesem, gdyż udało się zatrzymać sprawców kradzieży oraz odzyskać lawetę i inne skradzione elektronarzędzia. Zabezpieczony sprzęt został następnie przekazany prawowitym właścicielom.
W Oleśnicy doszło do oszustwa internetowego, którego ofiarą padł 46-letni mężczyzna. Mieszkaniec powiatu oleśnickiego zaufał internetowej firmie zajmującej się inwestowaniem w kryptowaluty. Niestety zakończyło się to utratą jego oszczędności. Po zarejestrowaniu się na stronie firmy i podaniu swoich danych kontaktowych, mężczyzna nawiązał telefoniczny kontakt z konsultantem. Przedstawiono mu w przekonujący sposób zasady współpracy oraz sposób osiągania zysków, co skłoniło go do instalacji specjalnej aplikacji i powierzenia swoich pieniędzy przydzielonemu brokerowi. Zachęcony wstępnym sukcesem przelał na konto kolejne oszczędności. Jednak kiedy chciał wypłacić całość zgromadzonych środków, firma zażądała od niego wpłaty podatków w wysokości 4%. W tym momencie mężczyzna zdał sobie sprawę, że został oszukany, lecz było już za późno. W wyniku działań oszustów stracił on 3 miliony złotych. W ubiegły czwartek o godzinie 8:30 policjanci z komendy w Kłodzku podjęli pościg za skradzionym w Czechach samochodem marki Skoda. Kierujący pojazdem 37-letni mężczyzna w czasie jazdy z Kudowy Zdroju do Szczytnej nie zatrzymał się do kontroli. Podczas blokady drogi w Dusznikach Zdroju po krótkim zatrzymaniu gwałtownie ruszył i najechał na policjanta interweniującego na drodze. W odpowiedzi funkcjonariusz użył broni, oddając strzał w kierunku uciekającego pojazdu. Mimo to kierowca nie zaprzestał ucieczki, porzucił samochód na obrzeżach Szczytnej i oddalił się pieszo. W ramach szeroko zakrojonych działań poszukiwawczych na terenie powiatu kłodzkiego, w które zaangażowane były również jednostki Straży Pożarnej i Żandarmerii Wojskowej, policjanci po kilku godzinach zatrzymali w Polanicy Zdroju 37-letniego obywatela Czech. Mężczyźnie postawiono zarzuty czynnej napaści na funkcjonariusza policji, kierowania pojazdem w stanie nietrzeźwości, sprowadzenia bezpośredniego niebezpieczeństwa katastrofy w ruchu drogowym oraz niezatrzymania się do kontroli drogowej. Grozi mu kara do 8 lat pozbawienia wolności. Policjanci ze Strzelina otrzymali informację o osobie, która na terenie miasta prowadziła nielegalną sprzedaż odzieży z podrabianymi znakami towarowymi znanych światowych marek. Na tej podstawie 15 grudnia funkcjonariusze zatrzymali mieszkańca powiatu dzierżoniowskiego podejrzewanego o ten proceder. W trakcie czynności śledczych zabezpieczono blisko 100 sztuk odzieży, w tym koszulek, bluz, spodni oraz kurtek, które po dokładnej weryfikacji okazały się posiadać podrobione znaki towarowe. Sprzedawane produkty oferowane były po bardzo niskich cenach. Zebrany materiał dowodowy umożliwił przedstawienie mężczyźnie zarzutu naruszenia przepisów z ustawy o ochronie prawa własności przemysłowej. Decyzja o dalszym losie podejrzanego zostanie podjęta przez prokuratora. Sprzedaż podróbek jest przestępstwem zagrożonym karą pozbawienia wolności do 2 lat, a w przypadku, gdy stanowi ono stałe źródło dochodu, zagrożenie karą wzrasta do 5 lat więzienia.
Dyżurny jednostki policji w Stargardzie otrzymał zgłoszenie o awanturze domowej w jednym z mieszkań na terenie powiatu stargardzkiego. Zgłaszający, informując o problemach z awanturującą się konkubiną, wezwał na miejsce jednostkę policji. W toku interwencji podczas rutynowego ustalania danych osobowych i weryfikacji w systemach policyjnych wyszło na jaw, że zgłaszający mężczyzna jest poszukiwany przez wymiar sprawiedliwości. Okazało się, że jest on poszukiwany przez Sąd Rejonowy w Krakowie w celu odbycia kary pozbawienia wolności za popełnione przestępstwo. W rezultacie mężczyzna, który pierwotnie zgłosił interwencję policji, został zatrzymany w związku z obowiązującym nakazem sądowym. Pamiętaj, że subskrybując nasz kanał i wciskając dzwonek, otrzymasz powiadomienia o nowych wiadomościach.